Co to ma być?
Czego nie rozumiesz?
Przecież to są same emotki!
A to jest pierwszy odcinek Lorcanowe EmOGI. Cześć siemanko, witam was w pierwszym odcinku Lorcanowe EmOGI. W tej serii będzie polegało to na tym, że chłopacy będą musieli zgadnąć bajkę przedstawioną za pomocą emotek emoji. Czy im się to uda? Przekonajmy się.
Fiu, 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 fiu. Ekstra. Ale już rekoperek. Będzie zdrowy Łukaszek.
Rozpocznijmy ten oto quiz i czy się chłopakom uda. Tak wygląda pierwsza jakby podpowiedź. Jaka to może być bajka?
Ale są różne etapy.
To co, najpierw młodzik, czy jak?
Tak, no.
Użyj spacji.
Spacji też tak?
Stop, stop! Papier, kamień, kto pierwszy?
No.
Aha.
Dobra.
Do jednego?
No może być.
Uczciwie.
3, 4.
W pizdę.
No dobrze, to w takim razie rozpoczyna Mati. No i zaczynamy. 3, 4, 30 sekund mają, żeby odgadnąć. Czas, start.
Ja wiem.
Królowe...
Ja wiem.
Kraina Lodu?
Trafił czy nie?
Nie.
Kopciuszek.
Naprostowując jeszcze raz zasady, chłopacy będą mieli po jednym strzale, żeby odgadnąć bajkę, a następnie, jeżeli im się to nie uda, będziemy przesuwać jakby prostokąt niebieski, który jest tutaj widoczny i będziemy odkrywać kolejną emotkę, która im powinna tu ułatwić w odgadnięciu bajki. Czy im się to uda? Przekonajmy się.
Dobra. Jeżeli ja mam zacząć, to mój pierwszy strzał będzie w Zaplątany.
Niestety, ale to nie są zaplątani.
Kopciuszek.
I również to nie jest Kopciuszek. W takim razie następna podpowiedź.
Piękna i bestia.
To jest Piękna i Bestia.
Okej. Dion Błąd.
Jest róża, która jest dość charakterystyczna dla tej bajki. No i podsumowanie. Dobra.
I co teraz ja zaczynam?
I teraz będzie Marcin, dokładnie.
Okej.
No to 3, 4.
Ten, Ralph Demolka.
To jest Ralph Demolka. No to było akurat proste.
Ho, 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 ho.
A co ten Lizy?
Po jednej
Aha,
No, Candy, no.
nutce.
okej.
No, dobra.
Teraz młodzik zaczyna.
I młodzik zaczyna.
Ja będę zaczynał.
Matson. No. Looney Tunes.
Czy ty jesteś poważny człowiek?
Proszę odgadnij.
A mam pomysł. Ja mam pomysł.
Masz na to pomysł?
Tak. Dalej, czas nagli.
Nie wiem, strzelę sobie w brygadę RR.
Nie jest to Brygada R.
W głowie się nie mieści. A nie, tego nie ma przecież w Lorcanie.
I to też nie jest mieści. Dobra. I następna podpowiedź.
Wiem chyba, tylko nie wiem, jaki to jest tytuł.
Wielki mysi detektyw?
Nie jest to...
Nie?
<laughs> Nie, detektyw.
Oj, oj, oj. O Boże, to teraz muszę coś na szybko. O, la, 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 la. Nie wiem, pas, żeby nie przeciągać. Nie wiem, nie mam pomysłu nawet. No, przewiń następną. Pusty strzał.
Dobra, zjebałem. Teraz mi się przypomniał.
Ale to jest w Pixarze!
Kara, tak.
Gdzie jest Nemo?
Zajebałem się. No, zajebałem się.
To dopiero za 2 lata!
Tak. 3, 4.
Ry.
Zwierzogród.
Nie jest to Zwierzogród.
Co?
Robin Hood.
To nie jest Robin Hood. Kolejna podpowiedź.
Wiem, o nie. To nie wiem.
To też nie wiem.
To mój strzał.
Tam był lis? Nie? Pinokio?
Gdzie tam
Pinokio, zgadza się.
Tam był lis?
był lis?
No był, no przecież ten, jak się nazywa, ta czerwona karta.
Faktycznie.
Tak.
Co?
Honest John, faktycznie.
Co?
No.
Oho.
Z
Szczery John.
A ja myślałem, że może lis i pies, ale przecież tego w Lorcanie nie ma.
Flatborna. Nie.
Szczery Janek.
I teraz będzie Marcin zaczynał.
Dobra, teraz ja. Teraz ja. On.
Aha. Fajnie, fajnie.
Para. To jest para ludzi, dwóch zakochanych chyba. Nie wiem, cześć, z Lorcany.
No, z Lorcana na pewno.
Które już jest na ten oboziu. Nie wiem, nie mam pomysłu, rzucę Herkules, żeby cokolwiek rzucić.
Nie, nie jest to Herkules.
Wiem, że to nie, ale nie mam pomysłu.
Jasia i Małgosi nie ma w Lorcanie, więc strzelę w Piotruś Pan?
Nie. Przesuwamy.
Poczekaj, chodzi o pocałunek, no to... O Jezu, teraz bym dobrze trafił, no. Śpiąca królewna?
I...
Czyli punkt dla Marcina.
Czekaj.
Tak?
Będzie, ta.
Tak.
Jeee!
Dobra. No.
Ha!
A leci?
<laughs> Leci cały czas.
Nie.
Co to jest za wyspa Zielonego Przylądka? Co? A będę strzelał, że to jest Nibylandia, może to jest Piotruś Pan.
Strzelaj.
Nie jest to Piotruś Pan.
To jest Vaiana Moana?
To nie jest Vaiana Moana. Pierwsza podpowiedź.
O.
Lilo i Stitch?
Nie jest to Lilo i Stitch.
Palemka, pucharek. Oj, oj, oj. Kłopoty Najmana.
Co jest w Lorcanie?
Jest na 100%, aczkolwiek...
Aczkolwiek nie jesteśmy pewni, czy jest w Lorcanie.
No... Nie, nie jest to takie...
O Boże, trofeum, no nie chcę przeciągać. Dobra, pust pas, trudno, nie wiem. Teraz
Teraz przestawiasz, bo ja
Że
przestawiasz.
zaczynałem. Aha, no to fajnie.
Ja wiem!
Ty wiesz?
Ja wiem!
Wiesz?
Ja wiem!
Brygada RR.
Nie, Planeta Skarbów.
Dokładnie tak.
No mapa, puchar.
Aha, no to.
A co ta palma ma do tego?
No planeta, że skarbów i że przyjaźń
No bo...
O, nie mogłeś wstawić emotki ziemi na przykład?
jest wyspa.
Ale to nie było na ziemi.
Ale to nie jest.
No to księżyca.
No planety! Ale w sumie to jest na bazie Wyspy Skarbów, więc...
No. No wiesz jak jest.
Idź pan w chuj.
Jak zacząłem mapę, to już wiedziałem, drodzy widzowie, ten quiz wygram ja! A nie ten chuj.
Siwy dym.
Cezura.
Au.
A nie Maui.
Dobra. I teraz kto zaczynał tutaj?
Marcin teraz zaczyna.
Marcin będzie zaczynał.
To ja teraz zaczynam.
Tak.
Okej. Okay. Śnieżka.
Nie.
Okej. Tu mam jeszcze jeden ten pomysł. Ale to już po następnym.
Tam, gdzie korona miała wielkie znaczenie.
Czy takie wielkie?
Każda bajka.
Gry o Tron nie ma jeszcze w Lorcanie.
Księżniczka i żaba.
Nie jest to księżniczka i żaba, pierwsza podpowiedź i będzie ona znacząca zapewne.
O. Ja powiem, że mała syrenka.
Nie jest to mała syrenka.
W mordę.
Zachodzące słońce i korona? Czy to nie chodzi o zachodzące słońce, tylko o morze?
Może. Shrek?
To nie jest mała syrenka.
Zapraszamy do pogoni za żarłaczem.
To może... To też nie będzie. Dobra, no będę strzelał, że to jest... To są zaplątani.
Nie są to zaplątani?
Jezu, miałem, uciekło mi teraz korona, to, nie wiem, powiem Herkules. Bo tam...
Nie. I ostatni, ona już jest bardzo znacząca.
Teraz młodzik. Tak.
Teraz ja.
Tak, ej, ty se jaja robisz. No, nie wiesz? No dobra, ja wiem.
Aladyn?
Nie.
Król Lew.
Król Lew.
I dał tygrysa! I dał tygrysa w emotkach!
A co to ma to słońce?
No tak, no sawanna, no tam jest, nie?
No to! Masz coś na weź się!
Kamień, ale lew, kamienie!
Ale to nawet nie jest lew! Za bardzo drzemy japę, nie?
O, zapewne tak.
Zajebiście będzie.
Plus będzie trzeba i tak się dać adnotację, że to jest zaciągnięte z filmika na YouTubie.
Pajak i lew!
Co nie?
Dzień dobry, dawno mnie tutaj nie było i Marcin złapał odklejkę. Otóż Łukasz nie przygotował tej prezentacji. Łukasz zaczerpnął inspirację, więc tutaj najprawdopodobniej w prawym górnym rogu wyświetla wam się adnotacja do filmu, który był inspiracją dla Łukasza przy robieniu tego odcinka. W opisie też będzie. No nic, zapraszam na oglądanie dalszej drogi krzyżowej.
Round one, fight!
Z filmika...
Że...
Dobra. Z filmika na YouTubie. Nie mylę?
Kto teraz zacznie?
Ty.
Ja?
Tak.
Tak. Tak, tak.
Tak.
On. Gdzie był ten książę, o którym myślę?
W każdej bajce z księżniczką był książę.
Dobra, no. No i się strzelam tam, gdzie jest Prince Eric. <laughs> Ja nie wiem, czy dobrze strzelam, to będzie koniec. Dobra, powiem, że to jest Księżniczka i żaba to jest.
Nie jest to księżniczka i żaba.
Nie, no, jednak nie.
Prince Eric jest w Małej Syrence, ale to na moje...
Wiem, ale stwierdziłem, że zmienię.
Kto miał? Flynn Rider. Zapomniałem.
Nie.
<laughs> Nie.
No to przyłączaj.
Już przełączam. Ej, kurczę, dobra.
Ha?
Ho?
Ho?
Ha?
Ho?
Ho?
Titanic?
Mała syrenka?
Tak, to jest mała syrenka.
Naprawdę?
To jest mała syrenka.
A to jest zatopiony statek. No czyli Prince Eric to był. No to kurde, no robimy to!
Mała syrenka.
Ała! Kurde, rzeczywiście.
I...
Aha, no to super. Jesteś świetny. No co ja mam po tym się dowiedzieć?
Serducho.
Odgadnij. Spróbuj.
Ważna jest miłość.
Siła miłości! Śpiąca królewna. Już była. Mam to gdzieś. O, Marcin.
To mój strzał, tak?
Tak.
No tak.
Po sercu? Mógłbyś na odcinku nie przeglądać telefonu? A, dobra.
Nie mogę.
Nie, bo sobie przypominam, co to jest.
Dokładnie.
Serce, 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 serce. W mojej ręce, w podzięce. Nie, no dobra, nie wiem. No to rzucę, że to jest, nie, Mulan.
Nie jest to Mulan?
Bo czemu nie?
No, kolejna emotka. Jesteś pewny, że to jest w Lorcanie?
Tak, na 100%.
O.
Na 100%!
100, 200, 300, 400.
Ojciec, syn, będę ci podpowiadał, ojciec z synem.
No, ojciec z synem, no ja wiem!
Miłość ojca z synem. Nie?
No jak nie, to bardzo niepokojąca jest ta druga emotka.
No.
Może młodszy i starszy brat.
Więc powiem,
Mhm.
że to są bracia i to jest
Ja wiem.
Big Hero 6.
Ja wiem, ja wiem. Mój brat niedźwiedź.
Dokładnie.
Tak, tak, jak pokiwałeś po tym, a? To koniec?
Dobra, i teraz...
Czy...
Nie, jeszcze jedno.
A jeszcze? I ja teraz zaczynam?
Tak.
Czy to już było?
Nie.
Nie, bo pewnie podobne.
No.
Księżniczka i żaba?
Nie.
Okej, to młodzik.
Królewna Śnieżka.
Nie.
Zaplątani?
Tak.
<laughs> Dobry jestem.
Przecież ten zamek mógł być dla każdego!
I to był chyba
Lamos!
ostatni.
Wypisuję się z tego odcinka.
No i
Dawaj mi ten puchar!
tym oto sposobem przekazujemy oto trofeum osobie, która zwyciężyła w dzisiejszym quizie.
A wyjazd z kadru! Chciałem podziękować Akademii.
Teraz to ja się nie bawię.
Twoje 5 minut minęło! <laughs> Chciałem podziękować mamie, Akademii. Czemu tu nic nie ma?
Dziękujemy bardzo za uwagę, trzymajcie się, dawajcie lajki, suby i co się tylko jeszcze da.
Ej, coś nie!